Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy robić parkour w Minecraft. Wiem, że już kiedyś to robiłem, no ale chciałem sprawdzić, czy mam lepszy gameplay i jak zmienił się mój montaż. No i co? Pakiecik, subik i łapka, jeśli wam się podoba ten filmik. No i co widzowie, my już przechodzimy do parkouru. Mam nocze, jakbym dostał jakieś obrażenia. No i pierwszy to jest taki luźny, jakby pierwszy poziom. Takie normalne skoki. No i tutaj już się schody zaczynają. Aj. Dobra. Jest widzowie, jest! No naprawdę długo się z tamtym męczyłem. To to już łatwo, łatwo. Dobra. Dobra. Prawie nie tak. Dobra. Dobra, jest widzowie. Udało nam się. No skrzynki to nie za duży problem. Tutaj już w tej części parkouru jest dosyć łatwo. Jak widzicie. Dobra. O, widzowie, gwóźdź praktycznie programu. sto osiem. Przeskok na siedem, na osiem kratek. Nie być tak łatwo. Dobra. Widzowie! Udało się. Nie wiem, jak to możliwe. Tutaj łatwo. Tutaj łatwo. Tutaj też powinno być łatwo. To są po prostu takie... Już w ogóle nie miałem pomysłu tutaj. Tutaj jeszcze jest ok, ale tam już pomysłu na te parkury nie miałem.
Dobra. Dobra, widzowie. Jest, widzowie, jest, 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 jest. U, teraz, u, teraz jest najbardziej. Albo jednak najgorsza próba. Widzowie, robię teraz hardcora. Ja bym sobie zaliczył. Będzie trudno. Kurde. Widzowie. O. Jest! Widzowie! Widzowie, jest, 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 jest. Widzowie i ostatni. Zrobiłem parkura. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka.